W sadach i jagodnikach przed kwitnieniem zalecamy dokarmianie borem za pomocą nawozu Borogreen. Jest to nawóz zawierający 11% boru w postaci boroetanoloaminy. Dzięki tej formie bor jest bardzo szybko i bardzo łatwo przyswajalny. Zalecane dawki to w przypadku sadów 0,8 do 1,5 litra na hektar, a w jagodnikach od pół do 1 litra. Proponujemy dwa zabiegi w dawce 1 litr na hektar. W przypadku sadów na przykład w fazie zielonego pąka i po 7-10 dniach drugi zabieg, będzie to wtedy prawdopodobnie różowy pąk. Nawóz Borogreen w tym czasie możemy mieszać z takimi nawozami jak Nutrigreen, Algaren, Kripter, Magic Pestar. Uwaga! Nawozu Borogreen nie mieszamy z nawozem Carrier Cynk.